Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Ultimate Team. Sorry, że taki nieogar, ale tyle co wstałem, jest dziewiąta. <laughs> Tak jest, o dziewiątej FIFA jeszcze nie grałem. No ale cóż, czekajcie, poprawię sobie mikrofon. Okej, dobra, możemy lecieć. Eee, oj, stroje ma podobne takie jak miał Kamyk, ale nie, to nie on. Na szczęście, chociaż może niestety, pograłbym sobie tak z rana z Kamykiem, chociaż czy bym wygrał, to nie wiem. Na pewno mm, będzie ciekawie w Velocterze w tym sezonie na sto procent. To będzie mm, coś zajebistego. Ale teraz zobaczmy, mój komentarz może nie być zajebisty. Zresztą ja nigdy nie mam zajebistego komentarza. Whatever. <laughs> Ostatnio widzieliście, jak się wkurzałem. Puść to. Eee, kiedy no, nic nie szło naprawdę. Mm, ta FIFA mnie zaczyna coraz bardziej wkurwiać, jeśli chodzi o główki. Tak jest, yy, główki i takie głupie, przypadkowe strzały, mm, takie przepychanki. To jest po prostu istny debilizm. O, weź, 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 weź. Czekajcie, bo muszę sobie tu wyczyścić. O właśnie, o właśnie, o takie coś mi chodzi. No, puść, puść go, puść go tam. Ładnie. Pięknie do Soldado. I mamy. Jeden, jeden, zero. Uuu, yeah, szósta minuta, Soldado. Fuck yeah, aż się napiję, czekajcie. O, product placement, oczywiście. <laughs> O, fuck. Ciężki dzień dzisiaj, bo dzisiaj mm, bardzo dużo mam nagrywania. Ale postanowiłem się w końcu wziąć za to i napierdzielać materiałami tak jak trzeba. Bo wiecie, że miałem na początku problemy troszkę z tym. Jezus Maria, co tu się dzieje? Uh-uh. Houston, we have a problem. Utracono połączenie z przeciwnikiem. No dobra. <laughs> Dobre i trzy punkty. Okej, czekajcie, zagrajmy sobie następny mecz, bo to nie ma sensu. dwadzieścia dwa tysiące, zobaczmy na kondycję jeszcze. siedemdziesiąt, no spoko. Mówiliście, żebym dał Isco Maestro. Nie wiem, co ta, co to, mm, co to daje dokładnie. A, mam włosy nieogarnięte, kuźwa. Dobra, kolejny przeciwnik. I zobaczmy, kogo nam trafi. Okres premii do monet E A Sports F C dobiegł końca. Słyszałem, że podobno E A Sports zrezygnowało z tych monet w ogóle.
Nie wiem dlaczego, yy, ale podobno coś chodziło to... To chodziło o coś z ręk... O ja, te stroje zajebiste. W ogóle kupiłem sobie pakiet em, legendarnych strojów Serie A. E, no i mamy tam, mamy tam, e, były tam bodajże Juventusu niebieskie, Interu te takie z krzyżem. E, jeszcze jedne chyba Fiorentiny, biało-czerwone czy coś takiego. Dobra, kolejny mecz przed nami. Podgłośnię sobie tylko. O, tak jest. Witamy! Witam się z Państwem Włodzimierz Szpakowski i Grzegorz Szaramowicz. Jak ja tego nie cierpiałem, po prostu nienawidziłem, od razu to wyłączałem w piździec. Ostatnio grałem z komentarzem w FIFA dwa tysiące sześć chyba. Dobra. Tak jest. Klepka z rana jak śmietana, dobrze. O, jak mi tam wybiegał Afellay. God damn it. Dobrze, Courtois. Kurwa. O. Lampard. Ajajaj. Tak, oglądaj, oglądaj, zajebista bramka. Do C V sobie napiszę. Już strzeliłem Lachowi bramkę. <laughs> Żartuję. Rainbow siedem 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 I jeszcze siedem na końcu. Puść Fernando, Terry, ty kurde zboczeńcu jeden. A wiecie, że Terry to mi się kojarzy tylko z żoną Kola? Dobrze, Afellay, dośrodkowanie w pole karne. Tak jest! Chcesz? No to chodź. Chodź, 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 chodź. O. O. <laughs> Calm down, bitches. Może oglądamy powtórkę, co? Lubisz oglądać powtórki. Boom song. Pięknie. Jeden, jeden. Dobry mecz może być. No dzisiaj. Ja sobie zobaczę, z czego się składa ten tymbark. Napój owocowy wyprodukowany w soku... Okej, można. <laughs> Dobra. Więc Afellay do tego zdąży, ale... Ale jak tak... Jak leciała! God damn it! To była bramka. Kurwa Marek. No bierz, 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 to Courtois, no co ty robisz? Ja. Oczywiście metalowy pręt w tym <laughs> musiał być w tym odcinku. Dobra, ściągmy sobie to. O kurwa. A no dobra, <laughs> tak też może być. No nie, po prostu kuźwa, no nie. E, chciałem się wypowiedzieć trochę na temat ostatniego meczu Realu Madryt. Tylko wyleciało mi to z głowy właśnie, teraz sobie przypomniałem. Odnośnie tego meczu. Mm, wiele osób się pytało, Lachu, co sądzisz? Więc dlaczego by się nie wypowiedzieć? Powiem wam tak, byłem bardzo, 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 bardzo wkurzony po tym spotkaniu. Pewnie wszyscy kibice Realu byli tak samo źli po przegranych derbach. Jeszcze w jaki sposób przegranych, po prostu mnie to tak wpienia, kiedy widzę, że pomoc, ogólnie według mnie pomoc mamy ok. Pomoc jest zajebista, mamy, mamy, te, mamy Isco, mamy Ronaldo, Bale'a, Di Maria, obojętnie, a strzelaj. E, którzy napędzają naprawdę zajebiście akcje. I brakuje mi takiej typowej dziewiątki w Realu. A tutaj błąd. Brakuje mi takiej typowej dziewiątki w Realu. Gościa, który po prostu dobrze by zamykał wszystkie akcje, dobrze by wykańczał. E, a Benzema, kiedy miał piłkę bodajże, nie wiem, na piątym metrze spadła mu piłka pod nogi, w polu karnym odbiła się jak od deski. Jakbyście rzucili piłką w deskę albo w ścianę, to taki sam byłby, byłby efekt. Kurde, jak lubiałem, e, lubiałem Benzemę, kiedy przyszedł właśnie do, do Realu i, i lubię go nadal, ale cholera, on jest tak cienki teraz, że to jest parodia, no ja nie wiem. Nie wiem, co się z nim stało, ale to, to nie jest ten sam piłkarz. Wiem, że w Lidze Mistrzów tylko jakimś cudem zawsze strzela bramki. To jest przeciwność jakby Higuaina. Gonzalo Higuain, kiedy grał w, w Realu, to Dobrze, Courtois. To w lidze grał bardzo sła-, w lidze grał bardzo dobrze, przychodziła Liga Mistrzów i, i znikał po prostu z pola widzenia. Także przeciwnością jego jest Benzema. Ja tego nie rozumiem, dlaczego Benzema, tak dobrze wyszkolony piłkarz technicznie, ma problemy teraz z opanowaniem piłki. To jest dla mnie niezrozumiałe totalnie i, i szlag mnie trafia, jak to widzę właśnie, kiedy Ronaldo mu dogrywa albo ktoś, i, czy Isco, a on to piłkę nie potrafi nawet przyjąć. Także myślę, że słaba forma Realu też wynika z właśnie słabej formy Benzemy, bo jednak nie ma kto tego wykończyć. Zobaczcie sobie, kiedy... No, znowu spalony. Zobaczcie sobie akcję, kiedy Morata, którego też de facto nie lubię, wbiegł w pole karne i wywalczył tam piłkę. Ona tam bodajże wyszła, ale... Ja! Ona wyszła, ale e, chodzi mi o to, że nikt nie miał kto jej dobić. Wysunął piłkę na piąty metr na polu karnym i nie było nikogo, żeby zamknąć tą akcję. No to do cholery ja się pytam, gdzie jest napastnik? Czy on nie powinien iść za każdą akcją? Tym bardziej, że gramy na jednego napastnika. Chciałbym, żeby Real grał na dwóch, no ale to tym bardziej byłoby bez sensu, bo kto? Nie dość, że słaby, słaby Benzema, e, to kto drugi? Morata? Jeździec bez głowy też? Nie wiem, mam mieszane uczucia, chociaż Morata ostatnio dał dobrą zmianę, naprawdę fajnie, fajnie jak wszedł, to, to zagrał dobrze. E, więc ostatnio, gdyby grał tak jak ostatnio, to jestem jak najbardziej za Moratą niż za Benzemą. Chociaż to jest brak tego doświadczenia jeszcze, ogrania takiego na wysokim poziomie. Ja chciałbym kogoś naprawdę... Ach, kuźwa Marek, no. Tak, ping-pong, ping-pong. Także kto by mógł taki być? No nie mam pojęcia. Jak realnie nie zakupi nikogo w, w zimie, to będziemy w dupie i ten sezon już będzie całkiem stracony według... Jak słabo! Według mnie, no ale... Chciałem też, żeby Hesse trochę pograł, ale jak widzę, to, to nic z tego nie będzie. Ostatnio odesłany na trybuny, a Morata wydaje... Morata wprowadzony podczas meczu. Wolałbym, żeby było odwrotnie, no ale cóż. To jest Carlo Ancelotti, to jest jego myślenie. Dobra. Zagrajmy zrównoważony, bo tutaj trzeba cholera coś trafić.
Ała, chol... A, dobrze, dobrze. No łap! Nie wiem, czy zdążę, ale chyba tak. Dobra, i tutaj, jak zamkniesz, to jesteś zajebisty. Aaaa! Niewiele. Mam problem coś z rzutami rożnymi, Song. <laughs> Soldado. O fuck, jak on to dorwie. Biegnij, biegnij pierwszy. Tak, myślałem, że taka kontra pójdzie, że się na różowo posrał. Defo. Biegnę za nim ile tylko mogę. Ale to zjebał. Kurde, no przycisnę. Muszę stąd wyjść jakoś. Nie wiem, jakie wy macie opinie na temat... No bierz to, bierz, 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 bierz! Jakie wy macie opinie na temat Realu i tego składu? Czego tu brakuje? Wiem, że Bale wraca dopiero do dyspozycji, więc Bale'a jeszcze nie mogę oceniać. On nie miał sezonu przygotowawczego, nie wiem czy wiecie. Opuszczał treningi w Tottenhamie podczas tego całego zamieszania transferowego. To też na pewno... Aaaa! No Varane! Varane! Ja pierdzielę. Przecież on nie jest taki wolny, no ludzie! Trzeba napisać petycję do E A. Pedro, oj, tutaj będzie dobrze. O cholera, albo nie. Ciasno. Kurde. Szukałem miejsca jakieś. I znowu do tego Defo, on jest tak szybki. No cóż, ofensywę muszę włączyć, no nic nie poradzę. Boże. Kontrola piłki w tej Fifie mi rozpierdziela umysł po prostu, wiecie?
Według myślenia E A to taki zawodnik jak Isco czy mm, ogólnie najwyższej klasy zawodnicy nie potrafią dobrze kontrolować piłki biegnąc ze sprintem. Nie, no pewnie. Stoję, poczekam. Teraz mnie wkurzył, daj to. Ja, no fucking! Każdy przepycha każdego. To ja nie tego nie rozumiem. Shirley mi przepycha Torresa. A, fuck you, jej. Ja pierdolę. No biegnij, biegnij. Ja! No i dlaczego on wysunął tą piłkę aż tak? Tak jest! Song. O, o to chodzi. siedemdziesiąta dziewiąta. Kurde, ale mnie ta FIFA ostatnio wkurza. Jeszcze jedną, jeszcze jedną. dziesięć minut. Widzę też dobry klej. Oczywiście jak ktoś napisze do mnie, to już mam lagi. Tok myślenia Origin. No, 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 no. Nieźle. Weź się rusz, bo ten defo to zaraz tu... No w którą stronę? Fuck. Czy ja mogę przepchać jakiegoś jednego zawodnika od niego? O, jest! Oscara Song przepchał. No w końcu.
Soldado biegnie tutaj Afelaj. Jest! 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 Calm down! Tak jest! Pff, pięknie. I product placement. Nice, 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 ale weszło. Dziewięćdziesiąta Soldado. Jeszcze out na spokojnie, niech ktoś tu wbiegnie. No weź to, weź mu to! Courtois, to będzie koniec chyba tego spotkania. Jak wykopię, także ja się z wami żegnam, trzymajcie się. I? I? Jeszcze nie? I piona. <laughs>